Cztery rozczarowania weekendu Premier League. Po pierwsze, niechlubny rekord Southampton. Po drugie, Arsenal wypisuje się z wyścigu mistrzowskiego. Po trzecie, czy Anglia ma najgorszych sędziów na świecie? I czwarte, bezzębne City. Po porażce 3-1 z Tottenhamem Southampton oficjalnie spada z ligi. Spadek na 7 kolejek przed końcem to najgorszy wynik w historii. Resztki honoru mogą zachować, zdobywając jeszcze dwa oczka. Dzięki temu nie pobiją rekordu Derby County, 11 punktów na koniec sezonu. Liverpool jest w dołku, przegrywając kolejny mecz, tym razem z Fulham 3-2. Jednak kolejnych potknięć nie potrafi wykorzystać Arsenal. Aktualnie tracą aż 11 punktów do The Reds, a remis 1-1 z Evertonem i słaba postawa w tamtym spotkaniu to za mało. W tym meczu show skradł jednak sędzia Darren England. Co tydzień zamiast o świetnych spotkaniach mówi się najwięcej o błędach sędziowskich. Tydzień temu James Tarkowski nie ujrzał czerwonej kartki po takim wejściu. A w tej kolejce sędzia Darren England nie panował nad sytuacją na Goodison Park, dyktując kontrowersyjny rzut karny. Czego więcej potrzeba, aby w końcu się coś zmieniło? Kiedy wszyscy myśleli, że stare dobre City wraca, mecz na Old Trafford temu zaprzeczył. Guardiola wyszedł na to spotkanie siedmioma nominalnymi pomocnikami, a jego drużyna wytworzyła zaledwie 0,49 gola oczekiwanego. Gdyby Czerwone Diabły były skuteczniejsze, to mogliby zdobyć pierwszy dublet nad drużyną City od 2020 roku.